Siema, siema, witam w kolejnym odcinku Minecrafta. Dzisiaj kolejny epizod. Czy to jest muzyczka odpada? Jest niedogłośno? No, może być. Dobra. Zaczynamy kolejny epizod, ale zaraz skończę mówić. I już jesteśmy po cięciu. E, tak, jestem w kopalni, tak, dobrze widzicie. Kopię dalej. Na tej wersji nie wiem, co to może być. Boję się, że jakiś potwór mi wyskoczy z nagle. Ale mam tarczę, czekaj. O, shiftem, no nauczyłem się shiftem, się używa tarczy, tarczy. Tylko nie wiem, gdzie są diamenty. No, pamiętam, jak się dokopało do Endrocka, no to jeszcze w pięć kratek do góry, co nie? A na tej wersji to nie wiem, jak się kopało. Nie wiem. <laughs> Nie wiem, co to się robi. Ja się boję, że Enderman skoczy mi tak z ziemi, co nie? <laughs> Ja już tak miałem, tak. No. <laughs> A dzisiaj ten. Jadłem sobie rybki. Dzisiaj byłem na spacerku. Uuu! Mamy ten. Iron. Iron. No i super. Przepalimy do pieca. Lawy nie ma. Nie ma. Kurde, słyszę jakieś dźwięki dziwne, jakby Minecraft mi... Dobra.
Otworzysz okno nie tak długo. Za długo się zimno zrobiło sobie.
Uuu, iron. No to wystarczy mi, nie będę kopał się w, w dół jeszcze. Jak widzę Irona, to chyba dobrze. Zrobimy zbroję srebrną z Irona. Uuu, ile tego jest. Lubię, lubię. Lawy nie ma, no i supcio. Dobra, to już wiem, gdzie jest iron niby. A, no, czy się da kopać w dół? Kurde. O, zombie, słyszę to, to. Kopać w dół, czy nie kopać? Mamy surowe żelazo. Tak chyba przepalić, jak pamiętam. Dobra, to idziemy przepalić. Będę miał żelazny kilof. Jeszcze miecze zrobię.
Idziemy, idziemy. Zbroję mam taką jakby, ale... Czy to mi to wystarczy? Nie wiem. O, tu jest woda. W os- przed ostatnim odcinku było... Jakieś ryby tam są, nie idę tam. A ten... Miałem streama, na którym było, no, pięć ludzi. Pamiętam... Okej, kogo tam pamiętałem? No kurde, nie pamiętam. Jakbym sobie weszł do live'a, to bym zobaczył co, ale nie pamiętam. A, czekaj, jak on miał? Kurde, nie pamiętam. <laughs> Ja nie wiem, jaką mam amnezję, jakąś mam. Nie wiem. Amnezję mam jakąś. Nie, tak się nie robi. O, jest, jest, pies, mam. Jeszcze dwa. Dobra. Nic, nic tu nie ma. Się noc zrobi, co ty gadasz? Dobra, to wszystko chowam do mojej piwnicy. Tutaj będę cho-, o, tu, tu jest moje łóżko. Dobra. Tak, ja sobie skopię. O, tu, tu będę się spał. No, ja lubię to. Dobra, tak, trochę drewna. No i wszystko elegancko. No. No. Ja mieczyk będę miał, będę te potwory. A, bo łóżko zrobię, czekaj. Łóżko. O, śpimy, śpimy. Pamiętajcie, sp-, musicie też spać, co nie? Szybko nagrałem ten odcinek. Nie ma nic. No. A już zrobiło się? Nie. Dobra, y, muszę do góry iść. Kije, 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 kije. Dobra. Dobra, idziemy na powietrze. Przygotujcie się. Ho, ho, ho. O, nie ma nikogo. Miecz, miecz, szybko buduj. Żelazny. O. Daj go, daj go miecz. Daj. Dobra. Dobra, jesteśmy dobrze. Kilof potrzebuję. Kilof... Nie mogę. A, dobra, idę po nią, po tą kostkę.
O, ciemność, ja pierdzielę. Ja się z moją zbroję z- zrobię, czekajcie. Dobra. U, mogę zbroję, okej. O, ja chcę... Budki, budki, budki. Ziemię w dup. O, jak ładnie. O, jak słodko. O. No. I siódma minuta odcinka, no. Teraz mi się podoba. Tylko muszę, mam śmietnik w ekwipunku. Dobra, idę kopać. Teraz szukamy diamentów. Chleb mam, mam jedzenie. Tam march... Ziemniaki sobie usmażymy. To idę pod drewno jeszcze.
To pobiega nawet.
Trzeba iść wyjść siekiera. <gasps> Siema krowo, siema, siema.
To Gabi też sobie coś składali? Nie, do Polski, Polski, to Gabi też coś składali. Gabi też sobie jak mówi do workiem.
A, mam pełny ten. Szynkę jak to się robiło? Drewno pewno. Albo, po co mi linka? Po co mi to? Lawę się spala, czekaj. Ja mam tu ogień. O, o, no właśnie, to mam. Błotko mam. To, to weź. To zjedz. To zjedz. To zjedz. To też zjedz. Czemu to nie je? Ach, dziwne to moje błotko. A i ten, moje drewno. O. Fajne urosły te drzewa, no fajne.
No, całodobowo tak.
Siu- dziewiąta minuta odcinka, co nie? Ale nie no, kopać nie będę. Muszę drzewa trochę porąbać. Trochę mało te drzewo, nie powiem. Tu jest większe drzewo. Nie ma zombiaków? Tu są zombiaki. Nie ma. Uuu. Okej. Nie idź tam, świnia, nie idź, chodź tu. To bezpiecznie.
Okej, wyżej nie mogę. Wszystko się... Nie wiem, czy to... Nie ma nóg niby to. O, w sumie też jak spadnie się, dobra. Dobra, szynki pobudujemy. Potrzebujemy... Dobra, i tak to się budowało, siup. O, o, jaka ładna, ty, ładna grafika. O, o. To mogę wziąć do łapy. Daj, o. I do kopalni, no i super. No i tutaj będziemy, o. O, tu, o, tutaj. Tak. No, raz, dwa, o. O, o i no kurde. Fajnie, mi się podoba. A nie m-, a. A, takie coś. Okej. Okay. Bruk, daj trochę. A mam więcej, dobra, to... Ach, kilofy muszę więcej zrobić, bo trochę mało mam. Dobra, idziemy kopać. No, cztery minuty, dobra. Idziemy kopać do odcinka, no. Mi się podoba. Mam roślinki, mam osiem, dobra. W następnym odcinku będziemy się sadzić drzewa. Teraz skupimy się na kopaniu. Chcę znaleźć no diamenty, co nie, nie dokrywał. W tamtym epizodzie, jak nagrywałem, miałem diamenty. A tu znajdziemy. Patrzcie, jak ładnie tutaj jest kopane. Co się dzieje? Moje... Nie wiem. Dobra, kopiemy. Prosto. Tak może na trzy razy będziemy kopać. Jak to, jak to było, pamiętacie? Na trzy, na trzy. Nasze trzy minuty odcinka i będzie kolejny odcinek jutro. Chciałem pisać na społeczności, że nie będzie, ale robię to dla fanów Minecrafta.
Może jakbym chciał, to byśmy może ten... Hmm, ale niby ten... Nie wiem, jak działa ten serwer w Minecrafcie, bo jest ten niby ten czat... O, czekaj, coś... Słyszycie? Słyszałem pająka. No, tutaj są kopalnie w Minecrafcie. Ja pamiętam... A to były czarne czasy, jak <laughs> mieliśmy serwer z tymi znajomymi i były mody, co nie? Wiertarka była <laughs> i ona kopała trzy na trzy, czy to takie dziury. Ja to fajne. Kurde. Świeczkę postawimy. No i się kopie, co nie? Powoli, ale idzie. Jeszcze dwie minuty. No i tyle. Jeszcze minuta. No i koniec odcinka. Taka. O! Płyta?
Nie, w porządku.
Ja wierzę, że da się zrobić tą płytę trzynaście.
Patrz sobie.
Jeszcze mojej karierze w Minecraft nie znalazłem tej płyty, ale, ale... Kto to wie, kto to wie. Tak jak co dzisiaj... Nie wiem co opowiadać na tym odcinku, bo owszem... No zawsze wychodzę na dół, to zawsze zimno, co nie, ale... No i się zmieni, bo widziałem poniedziałek ma być osiem na stopni na plusie, co nie? Naprawdę, osiem na plusie. Jutro ma być chyba minus w nocy. O, już kończymy, no. Trochę nakopaliśmy się. No to co? Trzymajcie się do następnego odcinka. I siema.